No cześć, tutaj wasz Dem, prosto z ulicy Na Bateryjce, zaraz obok Alei Jerozolimskich w Warszawie. Jestem tutaj, dlatego że jutro będziecie mogli mnie zobaczyć na warszawskich Targach Książki, na Komiksowej Warszawie, na stoisku Jatta, gdzie będę podpisywał całą sobotę. Ale poza tym to ja robię ten materiał, dlatego że ja chciałbym, żebyście się może udali, jeżeli będziecie mieli okazję, na festiwal Docs Against Gravity. Nie planowałem nic nagrywać, dlatego mam taki po prostu telefon, ale chciałem, żebyście wiedzieli, że to jest super festiwal. Znaczy, okazuje się, że dokumenty są naprawdę super. Albo po prostu tak trafiłem. Więc chciałbym wam szczególnie polecić dwa, które także będą leciały w tę sobotę, więc możecie i mnie odwiedzić, jak już wychodzicie z domu, i pójść do kina, i potem, nie wiem, pójść gdzieś pić, czy co tam robicie w sobotę. W każdym razie tak, o godzinie 15, zdaje się 15, jest fantastyczny dokument pod tytułem Dobry Listonosz. I to jest historia, która dzieje się w małej wiosce w Bułgarii, zaraz przy granicy z Turcją. I tam dużo osób, właśnie dużo uchodźców tamtędy przemyka przez granicę. No i w tej małej wiosce są wybory. Wioska ma jakieś tam 40 osób, czy coś koło tego, mieszkańców, więc no wybory są bardzo małowymiarowe. Ale no jest ten pan listonosz. Pan listonosz chciałby, żeby ratować tę wioskę. Jako że w wiosce nie ma ludzi, jest ledwie 40, znaczy wszystkie te osoby, które mieszkają w tej wiosce, to tak naprawdę już są starzy, wymierający ludzie, więc troszeczkę słabo. I pomyślał sobie, że sprowadźmy wobec tego tych uchodźców, żeby było trochę świeżej krwi, jakby żeby ta wioska przetrwała, żeby nie umarła razem z nami. No i mamy tam przeciwników politycznych i mają bardzo pięknie, mamy i takiego populistę, który mówi, że powinien komunizm wrócić i bezrobocie powinno być mniejsze w miejscu, w którym wszyscy są emerytami. <laughs> No i jest jeszcze osoba z establishmentu, której prawie w dokumencie nie ma. Bo jest z establishmentu i ona się nie zajmuje sprawami małych ludzi. I to tworzy się taki naprawdę fajny mikrokosmos, a przy okazji dokument jest niesamowicie nakręcony. Dlatego, że jest nakręcony tak, że jakby powiedzieć jakiejś osobie, że słuchaj, wiesz co, to nie jest dokument, to jest film fabularny, to równie dobrze mogę w to uwierzyć. To znaczy czasami się wydaje, że sceny muszą być wręcz ustawione, ale z drugiej strony jak to możliwe, żeby ci ludzie zachowywali się tak naturalnie, jeżeli są ustawione. Bo nigdy nie złapiecie, żeby dwie kamery dokumentalisty się złapały nawzajem. To wszystko jest naprawdę, wygląda jak pełna historia jakiegoś filmu arthouse'owego.
Jest wspaniałym, naturalnym dokumentem. Ci ludzie są wspaniali, a przy okazji jest naprawdę zabawny. Podobnie zresztą jak ten drugi film o 21:30 w sobotę leci na tym Against Gravity, więc Warszawka idźcie. Irański Rave. Irański Rave jest o niczym innym jako Iranie. No wiadomo, jeżeli Dębski mówi o Iranie, to lepiej uważać, bo on lubi wszystko irańskie i to nie jest wyjątkiem, tylko że wydaje mi się, że ten ma bardzo duży potencjał, żeby podobać się po prostu każdemu. Dlatego, że ma dwóch naprawdę sympatycznych DJ-ów, którzy nie mogą po prostu, wiecie, nie mogą wykonywać swojego zawodu w Iranie, dlatego, że to jest muzyka zakazana. I widzimy, jak próbują z potajemną kamerą tam trzymając i pokazują jakby tak naprawdę, że wszyscy ci ludzie w Iranie to nie jest jak jakaś Korea Północna, że wszyscy po prostu mają przeprogramowane mózgi. Tylko widzisz, że to są po prostu normalni ludzie, którzy są tak naprawdę dokładnie tak samo wkurzeni, jak wszyscy pozostali tym, co się dzieje. Więc no obie mają jakby ten wątek imigracyjny, ale tak bardzo, bardzo, bardzo ludzko potraktowany. To nie są filmy, mimo że one mają jakby ten temat w sobie. One są i lekkie, i naprawdę wyluzowane są te dialogi, które tam usłyszycie. Więc możecie, jak wspominałem, wybrać się gdzieś tam na mnie na przykład rano, a potem polecieć na filmy. Jeśli miałbym jeszcze jeden polecić, no to Zero Days tam gdzieś tam koło 13 będzie grany, który jest tam o cybernetycznych atakach. No ogólnie tak fajnie się złożyło po prostu, że ja byłem na tych filmach i okazało się super. I są te same filmy, które będą grane w sobotę jeszcze raz, więc pomyślałem sobie, Boże kochany, czemu ja mam was nie poinformować, czemu ja mam was krzywdzić, odmawiać wam, kiedy to może być jedyna okazja, żeby zobaczyć te filmy w kinie. Wydaje mi się, że żaden z nich nie dostanie dystrybucji, no bo to są dokumenty. Dokumenty mało dostają dystrybucję. Dobry Listonosz, Raving Iran, Jakub Dębski. Macie zaplanowaną sobotę. Trzymajcie się, droga Warszawo. Tutaj mamy coś ciekawego. Bo na tej ulicy na Bateryjce najwyraźniej się dzieje coś historycznego, o czym ja nie mam zielonego pojęcia. Jakbyście chcieli spojrzeć. Więc tutaj są jakieś groby i tutaj są ludzie, którzy są przeciwko Jezusowi najwyraźniej, bo tam jest państwo prawa czy kamieni kupa, a tutaj są ci pro Jezusowi. Więc może powinienem poczytać, co tutaj się dzieje, co się działo na Bateryjce.
Ożywiony naród kulturą, świadomy swej historii. Wygląda to coś z powstaniem warszawskim tu ważnego się działo. Czy coś. No, na pewno ktoś wkurzony napisze w komentarzach, o co chodziło, więc no, trzymam kciuki. Ja mogę wam powiedzieć na temat Iranu najwyżej. Niestety niewiele na temat historii Polski. Polecam Raving Iran i Dobrego Listonosza. Fiński film dziejący się w Bułgarii. To tyle. Trzymajcie się.